Co się drzesz? Co się drzesz? Co się drzesz? Ej, ej, o, no, nikt cię nie zapraszał do wspólnej przejażdżki. Liźnij. Dobra. To nas wciągnie do góry. Nie ma problemu. Ale ma jęzor, łojacie. Tato umie lizać. <laughs> Aż mam gęsią skórkę, tak ją za ten jęzor szarpie. Jestem sobie Rudy Daniel, cyk, cyk, cyk. Rudy Daniel, cyk, cyk, cyk. Rudy Daniel, cyk, cyk, cyk. Dobra, tak więc jesteśmy na arence. Cyk, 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 cyk.
Cyk.
Ej, Rudy, gdzie jesteś?
Cyk! Tak, wiem. Tak, jestem.
Dobra, widzę twoje dupsko grube. Tam jest.
Ej! Ej, w ogóle, wiesz co, nie chciałem ci mówić, ale ej, wiesz co, stanął mi zegarek.
Rudy! Rudy? Nie, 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 nie.
Zegarek.
Zegarek, ta. Gdzie jesteś, gnoju? Pokaż no się.
Jestem, tak.
Pokaż, pokaż swój pysk.
Proszę bardzo! Patrz! Wiem, że trafił we mnie! Kurde. Jesteś wandalem wojennym! Ale dostałeś w mordę! Dostałeś w rudy pyszczek.
Taki jesteś kozak? Taki jesteś kozak?
A nie, to ja. No jestem, no.
Taki jesteś kozak?
Dawaj, Cwelu, chodź, chodź.
Ciu,
Dawaj, co ty zrobił, ty? Jest!
Jest z nami Marcin, jest z nami Krzysiek, nie ma z nami Zbyszka. Gdzie jest kurwa Zbyszek? Jest z nami Marcin, jest z nami Krzysiek, nie ma z nami Zbyszka. Gdzie jest kurwa Zbyszek? Jest z nami Marcin i jest z nami Krzysiek.
A dzisiaj sobie zagramy w Hide and Seek?
Popatrz na moje suty, stary.
What the fuck?
Widzisz? Szalony Kirox. Stary.
No on ma mega te sutki, wiesz?
No stary.
Lol.
Powiedz wprost, co cię kręci, a nie zboczeńcu.
Ja nie wiem co. Aha, dobra. Kręcą mnie craftingi.
Nie.
Kocham craftingi.
No chyba ci się pomyliło z kimś innym.
<laughs> A z kim?
No ciebie craftingi nie.
Aha, zapomniałem. Nie, mnie craftingi nie interesują. To są ble, fuj.
No ciebie co innego kręci, pamiętasz jeszcze?
Nie, nie pamiętam.
Chłopcy. <laughs> Ha, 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 ha. Spokojnie. Teraz okradamy tu. Kto tu w ogóle mieszka?
Pecheszki.
Znasz, kurak, zasady?
No znam.
Przywitanie do nagrania. Pupcia wypięta, głowa wysoko i nic w rękach.
Nie.
No to już znasz. Przyjaciel, na którym stanąłem, umarł.
Mhm.
Smutne, ale prawdziwe.